B M W serii jeden. To jest yy, jedyneczka. A nie pamiętam który rok, chyba dwa tysiące piętnasty? Chyba tak. No i tutaj zobaczcie, zaparowane w środku wody pełno. To jest wada ich fabryczna, one tak mają. Tu już, tu już jedną rozkleiłem. Jest rozklejona. No i robię to w domu, bo w domu jest ciepło, nie chcę się w garażu siedzieć, bo <laughs> za zimno jest. Oczywiście, żeby to rozkleić i w środku to wyczyścić, nowy dać, nowy dać klej na to. Ja nie daję kleju do szyb. Niektórzy dają klej do szyb, żeby był spokój już nie, ale uwierzcie mi, jak ja widzę klej do szyb, to mi się odechciewa wszystkiego. Daję normalny, tak jak powinien być, silikon taki uszczelniający. Dlatego nie daj Boże, byśmy chcieli kiedyś soczewkę wymienić, cokolwiek zrobić w lampie, to już nie zrobimy, bo ten klej już nie puści. Ja daję tak jak mniej więcej fabryczny, podobny. Taką o fareleczką nagrzewamy i tu akurat ona tak zaciekała, że naprawdę nie trzeba dużej mocy używać, żeby to puściło, nie? Sama, patrzcie jak odchodzi. Sama odchodzi. Ona jest już zimna ta lampa. Patrzcie. Sama. Trochę nagrzeje, zaraz puści. Łopatki takie o, używam plastikowe. A w sumie tu nawet <laughs> za bardzo nie ma co używać, tylko jedynie przyblokować, bo śrubokrętem idzie ładnie i nawet ten plastik się nie niszczy. Nie skubie go nic. A jak nawet gdzieś przyskubie, to delikatnie go zszlifuję i matówką podmaluję w sprayu. Nie będzie nawet widać. Prosta robota. Chociaż dla niektórych się wydaje, że to jest tragedia. Ja też tak myślałem, ale, ale idzie to zrobić. Wszystko idzie zrobić zresztą. Trzymajcie się.